Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Znaleziska Widzów. Słuchajcie, znalazłem trochę czasu, ciężko było, ale w międzyczasie, między skrobaniem karpia a ubieraniem choinki troszkę czasu wolnego się znalazło. No i postanowiłem, że nagram ten ostatni już odcinek w tym roku, odcineczek świąteczny z Waszymi znaleziskami, także nie będziemy przedłużać i zaczynamy zestawienie. A zestawienie zaczynamy od Arka, który nadsyła swoje znaleziska. Napomnę tylko, że Arek zmienił sprzęt, śmiga teraz z Deusem XP. No i tutaj pierwsze znajdki. Pierwsza znajdka to piękny medalik. Ogólnie wykopany na wypadzie. Tutaj macie z tym jegomościem, chyba nie trzeba go przedstawiać. Pan Saperz. <laughs> I na tym oto wypadzie został trafiony ten gwoździk ze sztandaru. Zresztą rzucę Wam tutaj link, jak ktoś jest ciekawy, co tam jeszcze wpadło. Oprócz medalika wpadło również sreberko, takie malutkie srebereczko do identyfikacji, jeżeli ktoś kojarzy. Napomnę tylko, że nie jest to na pewno Gustaw Adolf. Coś takiego malutkiego. No i kolejne fanty z kolejnych wypadów i piękne, piękne sreberko. Zaczynam od pięknego srebra. Jest to 5 ore szwedzkich. Piękne, wielkie srebro. Datowane na 1690-1715 rok. No i kolejna monetka, kolejne srebereczko. Tym razem 5 groszy z Królestwa Polskiego. Kolejny medalik, ten niemiecki. O, guziczek, piękny guzik arsenowy, pięknie zdobiony. No i tutaj fanty w całości. Trochę PRL-u. O, zapięcie od książki, międzywojnie. Kolejny fancik to taki zmiażdżony, styrany orzełek, wzór 19. Na szczęście udało się go odratować i tak prezentuje się po prostowanku. No i reszta fantów z wypadu. Jest guziczek górniczy, jest majóweczka styrana. O, widać, że dostała ognia. Jakieś dwa pierścioneczki. No i perelek. No i kolejny medalik niemiecki. Kolejne medalicho. Spory guziczek. Spory, grubawy guzik kontuszowy. No i takie dwa guziczki ciekawe. No i teraz pytanko do specjalistów. Co to jest? Czy to coś napoleońskiego? Tutaj na porównania guziki, które wykopał kolega Arek wcześniej. Z tego, co mi się kojarzy, też chyba trafiłem dwa takie malutkie guziczki z orłem, który jest, znaczy pod orłem jest taki oto właśnie wieniec. No coś ciekawego. Pozdro Arek, gratki fantów, no i powodzonka na kolejnych wyprawach. Kolejne znajdki nadsyła Ernest. Tutaj zaczynamy od wykopek. Jakiś chyba śmietniczek został trafiony. Piękna buteleczka w całości.
Tutaj jakaś przykrywka, zamknięcie, nie mam pojęcia, ale coś niemieckiego, może coś od kosmetyków. Tutaj myślałem, że monetka, jakieś 10 feningów z cesarstwa. Zobaczcie, z drugiej strony medalik, jakiś kajzerek z ułamanym łóżkiem, ale całkiem fajny fancik. Coś takiego ciekawego. Coś w formie zawieszki. Nie wiem, jakby mi podpowiadała. Coś mi podpowiada, że to wygląda w kształcie jakby balonu. Nie wiem, czy to moja wyobraźnia mi tylko tak podpowiada, ale coś ciekawego. Wygląda srebro. No i sreberka. Srebrne monetki. Półmareczki. Tutaj już po przeczyszczeniu. Tutaj piękne stare srebro. 6 feningów z Brandenburgii. 1700, chyba 7 rok z tego co dobrze widzę. Albo 87. No, coś bardzo fajnego. Guziczek. Guziczek nie byle jaki, bo Luftwaffe. Bardzo podobno, może nie bardzo podobne, ale podobne były w PRL-u. Takie, wiecie, w kształcie jakby piłki do futbolu. Z takimi łatkami. Kolejny guzik. Też chyba ciekawy, bo z takim jakby skrótem, jakby zastrzeżonym jakimś patentem DRB. Z tego co dobrze widzę, tak wygląda z tyłu. No i menażka. Menażka z datą 1938 rok. No zacne fanty, Ernest, naprawdę. Gratki i powodzonka również na kolejnych wypadach. Przechodzimy do Michała, który nadsyła swoje znajdki i tutaj sporo fajnych rzeczy. Zaczynamy od takiej ciekawej broszki z takim podłużnym jakby kamyczkiem. Bardzo fajnie to wygląda. Fajna sprawa. Ogólnie dużo niemczyzny, jak sam kolega opisuje wiadomości. Sporo fajnych wpinek, jak widzicie sami. Tutaj mamy nieśmiertelnik. Nieśmiertelnik, jak kolega pisze w wiadomości drugiej kompanii kadrowej 9 Batalionu Strzelców Krajowych. O, guziczki w pięknych stanach. Tutaj mamy guziczek pocztowy oraz pruski rangowy. Tutaj kolejny pocztowy, jakiś grenadier. O, tutaj jakieś pułkowe groszki, również fajne stany. O, klamry, dwie klamry niestety uszkodzone. Tutaj pierwsza z nich klamra policyjna. Kolejna klamra, klamra rosyjska, też ta gwiazdeczka niestety uszkodzona.
Trochę dewocjonali, fajny stary medalik. Tutaj taki kielich, również fajnym, z fajnego stopu, bo jeszcze do końca się nie rozłożył. Pieczątka, tutaj jak kolega również opisuje wiadomości, pieczęć z herbem Leliwa. No i taka wpinka na koniec, jak sam kolega opisuje, nieznana wcześniej wpinka z okazji zjazdu weteranów w Głogowie. I tutaj jeszcze dla porównania stare zdjęcie z tym oto wielkim pomnikiem. Pozdrawiam Cię serdecznie, Michał, dzięki za fotki i powodzonka na kolejnych wyprawach. Przechodzimy do Jarka, który nadsyła swoje znaleziska. Tutaj opisuje wiadomości, że nowa miejscówka zaowocowała. Fajne znaleziska, sporo niemczyzny ogólnie. Tutaj na pierwszym zdjęciu macie krzyż żelazny, poniżej orzeł Luftwaffe, wpinka majowa z 1934 roku. Tutaj orzełek, gapa niemiecka z czapy jakiegoś może oficera Wehrmachtu. Nieśmiertelniczki. Kolejna wpinka Luftwaffe, naprawdę grubo. <laughs> No, trochę dewocjonali, jest krzyżyk, medalik dosyć spory. Tutaj już chyba kolejny wypad, ale również jakaś tam niemczyzna wpadała, jest spineczka Hitlerjugend. Jest kilka fajnych guzików, jest Amerykaniec, jest srebereczko piękne, 3 grosze, przepraszam, 4 grosze albo 1/3 talara. Tutaj ciekawe znalezisko. Zlepek monet, ale jest to tak zwana, nie wiem jak to się nazywa profesjonalnie, dokładnie, ale coś w formie jakby portfelika na monety. Kilka monet tam zostało w środku, monety z Republiki Weimarskiej. No i tutaj kolejne znajdki, kolejne srebra. Piękne dwie mareczki, 20 feningów z cesarstwa u góry, piękne guziczki w pięknych stanach. Cesarstwo niemieckie, jest rangowy guzik pruski. Tutaj dwie banie rumuńskie. No i kolejne srebra. 2 grosze Fryderyka. Tutaj zapewne półtorak, z tego co dobrze widzę, Zygmunta III Wazy. Tutaj kolejny wypad. Tabliczka, jak sam kolega opisuje. Chałupa jeszcze stoi. Widać powiat brzeski. Także pozdrawiamy Opolskie. <laughs> No jest dzwoneczek rowerowy. Nie tylko Iwan trafia. Piękny dzwonek z pięknym motywem cyklisty.
No i taka piękna, wielka ikona carska na sam koniec. No naprawdę cudeńka wielka. Aż dziwne, że ktoś to zgubił. Pozdro Jarek, naprawdę gratki, gratki fantów i powodzonka również na kolejnych wyprawach. No i na sam koniec został nam Paweł, który nadsyła swoje znajdki. Tutaj zbiór medalików, krzyżyków u dołu i jeszcze trochę biżuterii. Sporo ogólnie takich pierdółek ciekawych, na przykład ten ptaszek. Tutaj taką kolejną ciekawostką, taka kokardka, może część jakiejś pineczki. Owadzik taki też ciekawy. No i taka gitarka. No takie fajne, ciekawe, małe pierdółki, a cieszą. Przechodzimy do sreber, których również sporo u Pawła. Pięciogroszówki i dziesięciogroszówka z Królestwa Polskiego. Tutaj trochę miedzi. Miedziaczki piękne. Augusta III, Sasa, szeląg oraz grosz. Tutaj zbiór groszy Poniatowskiego. Kolejne miedziaki Poniatowskiego. Tu dwa szelągi oraz pół grosza. Trochę Rosji. Pięknie zachowane kopiejeczki, są też sreberka. No i kolejne wpinki. Tutaj taki brodacz. Ciekawa wpinka, jakaś chyba cynkowa. Wpinka harcerska oraz wpineczka zapewne jakaś z PRL-u. Monetka kolejna to centy holenderskie. Co my tu mamy jeszcze? Guziczek, ale naprawdę piękny guzik. Widać srebrzony guziczek. Jakiś zapewne herbowy, no ale naprawdę fajny. Pięknie zachowany. No i taka kosa na koniec. Kurczę. <laughs> Zobaczcie sami, no coś pięknego. Coś widać naprawdę starego. I tutaj kolega po czasie opisał mi, że jest to prawdopodobnie kord. Pozwólcie, że posłużę się tutaj Wikipedią. Jest to rodzaj siecznej broni białej, popularnej wśród uboższych warstw społecznych w średniowieczu i nowożytności. No coś naprawdę fajnego. No cóż tu rzec. Gratki. Gratki naprawdę znaleźć Paweł. Pozdrawiam Cię serdecznie i powodzonka na kolejnych wyprawach. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o Wasze znaleziska. Dziękuję Wam za wszystkie nadesłane fotki. Oczywiście kontakt do mnie macie w opisie filmu. Możecie nadsyłać fotki przez Messengera, jak i drogą mailową. No i oczywiście na sam koniec, z okazji zbliżających się świąt, życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Przede wszystkim zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. No i wszystkiego dobrego w nowym roku. A nam poszukiwaczom to wiadomo, mało śmiecia, dużo srebra <laughs> i tak dalej. Dobra, nie przedłużam, bo robota wzywa. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.